Cześć! Dzisiaj odpowiemy na pytanie, które z pewnością nurtuje wielu mężczyzn rozważających terapię testosteronem. Czy mogę spłodzić dziecko na T R T? Na T R T, na testosteronie bez znaczenia. Wiecie, o co chodzi. To pytanie pojawia się często, zwłaszcza gdy planujecie rodzinę i chcecie mieć pewność, że płodność nie będzie zagrożona. Więc w tym odcinku rozwiejemy wszelkie wasze wątpliwości. I zastanowimy się nad tym, dlaczego T R T może obniżać płodność i jaki jest mechanizm, który za tym stoi, jakie są opcje przywrócenia płodności podczas terapii i co robić, jeśli planujesz dzieci w przyszłości, ale jesteś na T R T. I dziś jest z nami nasz lekarz Jan Bednarczyk, który jak zawsze pomoże nam zrozumieć, co dokładnie dzieje się w organizmie mężczyzny podczas T R T i jakie można podjąć kroki, żeby zabezpieczyć swoją płodność. Cześć, Janku.
Cześć Tomku.
Zacznijmy od tego, co właściwie się dzieje podczas T R T w organizmie mężczyzny, że może w ogóle dojść do obniżenia płodności.
No, mechanizm jest taki, że dostarczając z zewnątrz testosteron, hamujemy naszą naturalną czynność jąder poprzez mechanizm sprzężenia zwrotnego. Więc wzgórze przestaje produkować hormony stymulujące przysadkę do uwalniania gonadotropin, które z kolei stymulują jądra do produkcji zarówno testosteronu, czy w ogóle męskich hormonów płciowych, <clears throat> jak i spermatogenezy. I hamując tą oś, można powiedzieć, że zatrzymujemy jądra i jesteśmy bezpłodni. Do jądra, szczególnie u młodszych mężczyzn, zanikają częściowo, zmniejsza się ich objętość, hamuje się ich, czy zatrzymuje się ich działalność hormonalna. No i tak, taki jest mechanizm bezpłodności potencjalnej przy T R T.
Okej, czyli taki testosteron dostarczany z zewnątrz, w cudzysłowie wyłącza jądra.
Tak, w wielkim skrócie tak to można nazwać.
No dobrze, a co jeśli ktoś już jest na T R T i przykładowo no wcześniej uznał, że on już zakończył swoje plany prokreacyjne, ale teraz zmienił zdanie? Czy dla niego jest jeszcze jakaś nadzieja, żeby tą płodność czy to utrzymać, czy przywrócić?
Mhm. Mhm. Czy mówimy o pacjencie, który zaczął niedawno, czy mówimy o pacjencie, który zaczął dawno?
To weźmy ten przykład pierwszy, czyli osoba, która zaczęła powiedzmy kilka miesięcy temu.
Mhm. No, u tych pacjentów spokojnie można przeprowadzić leczenie odblokowe i, i raczej przez te kilka miesięcy T R T te jądra nie zdążyły całkowicie, w cudzysłowie, wygasić fabryki na tyle, żeby, żeby spowodować trwałą bezpłodność. Pewnie, że obniży to jakość produkcji plemników, ale nie powinno być problemu z pełnym powrotem do, do produkcji. Natomiast u mężczyzn, którzy byli prowadzeni na T R T bez H C G, może dojść do takiego trwałego zaniku komórek, które produkują plemniki, więc dużo zależy od konkretnego pacjenta. Natomiast myślę, że standardem, nawet jeżeli mężczyźni mówią o tym, żeby już, że nie planują prokreacji, nie mają zamiaru, mają tam czterdzieści parę lat, Dobrze jest dołączyć to H C G albo przynajmniej poinformować pacjenta, że gdyby zmienił plany prokreacyjne, to, to, to jest w stanie utrzymać tą płodność i, i ułatwić odblok, ale nawet sam fakt, że to pomaga, czy pomaga, wspomaga naszą terapię, tak, czy po-, pozwala więcej wyciągnąć z tego T R T, też jest takim dodatkowym argumentem za tym, żeby, żeby przekonać pacjenta do tego, żeby H C G stosował. I to H C G jest takim, można powiedzieć, głównym czynnikiem, który podtrzymuje tą płodność podczas T R T.
Czyli osoba, która nie chce rezygnować z terapii, czyli nie będzie przeprowadzała odbloku, ale chciałaby jednak wspomóc tą swoją płodność, zmaksymalizować szanse, bo to tak chyba trzeba byłoby nazwać, to powinna przyjmować H C G.
Mhm. Zdecydowanie.
A czym jest to H C G?
H C G jest hormonem, który, mm, można powiedzieć w cudzysłowie, udaje, czy, czy pobudza receptor L H do produkcji testosteronu w naszych jądrach, czyli nasz własny przysadkowy hormon. Jest do niego podobny, więc, więc pobudza ten receptor i utrzymuje czynność hormonalną jąder, przez co jądra nie zanikają, w związku z czym no jakby dajemy z zewnątrz coś, co, co, co jest stymulacją do tego, żeby jądra nadal działały. I oczywiście one i tak mogą, nie będą działały w stu procentach tak jak bez T R T, natomiast no, daje to pewne korzyści właśnie takie, że, że mężczyzna jest, czy powinien być płodny, chociaż zawsze to obniża jakość nasienia, żeby nie było. To nie jest tak, że mężczyźni w trakcie T R T prowadzeni na H C G na pewno dzieci będą płodzić, tak? To jest też trzeba to zaznaczyć, natomiast zwiększa to szansę tego, że po zakończeniu T R T ten pacjent będzie dalej płodny, że ta jakość nasienia nie pogorszy się dy-, diametralnie i ułatwia przede wszystkim odblok. Także mechanizm działania jest taki, że naśladuje naszą lutropinę, która jest wydzielana z przysadki.
Okej, a jeśli mężczyzna postanowi zrezygnować z przyjmowania testosteronu, to jak długo zajmie powrót do jego płodności i od czego to zależy?
Mhm. No, przede wszystkim właśnie czas trwania terapii T R T, często też dawki, jakie pacjenci biorą i to, czy był regularnie prowadzony na H C G. Bo zdarzają się pacjenci, którzy mówią, no tam przyjmowałem ileś tam jednostek kilka razy w miesiącu albo raz na miesiąc, no to już nie można mówić, że to daje zabezpieczenie przed tym, żeby te jądra nie zanikały, czyli przed atrofią jąder. No i odpowiadając na twoje pytanie, nie da rady powiedzieć ile, bo to zależy od tego, w jakim pacjent jest wieku i kiedy zaczął tą terapię. Przy dłuższych terapiach T R T ryzyko zaburzeń płodności zawsze jest dużo większe i od, o, jest ciężej o odblok. Natomiast jeżeli te terapie trwają do roku, tutaj istotnie nie powinny wpływać, ale też jest to tak wieloczynnikowe, że w zasadzie nie jesteśmy w stanie powiedzieć, bo weźmy na przykład pacjenta, który ma hipogonadyzm taki nawet niezwiązany z wiekiem, tylko <clears throat> funkcjonalny, z powodu na przykład przebytego zapalenia jąder. Jest duże ryzyko, że u tego mężczyzny nie tylko komórki produkujące testosteron uległy uszkodzeniu, ale też te, które odpowiadają za spermatogenezę, więc u tego mężczyzny może z powodu tego, tej podstawowej jednostki chorobowej, czyli z pozapalnego uszkodzenia jąder, ta, ta bezpłodność czy, czy trudności w, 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 przy płodności powodować, więc tutaj wszystko zależy od konkretnego pacjenta, od konkretnego przypadku.
No to jeżeli mężczyzna ma plany prokreacyjne w dosyć niedalekim czasie, czyli powiedzmy, nie wiem, za pół roku, za rok, ogólnie teraz starają się z partnerką o dzieci, no ale ma wskazania do leczenia testosteronem i chciałby je zacząć, to co mu proponujesz?
Mhm. To można pójść albo w naturalne metody, jeżeli jest to dla pacjenta opcja. Właśnie dobrze jest wtedy poświęcić ten czas, żeby porozmawiać z pacjentem, czego oczekuje, do czego jest mu bliżej, przedstawić mu kilka opcji terapeutycznych i często wtedy wypracowujemy pewien sobie konsensus. To, co klasycznie można zaproponować, to na przykład terapia doustna klomifenem, który w takiej krótkotrwałej terapii bardzo dobrze się sprawdza. Raczej są, jeżeli chodzi o taką długotrwałą terapię, nie jest on polecany, natomiast pół roku ja bym zaryzykował, że, że można spokojnie go skutecznie stosować i będzie korzystny dla pacjenta w kontekście podwyższenia stężenia testosteronu, a w żaden sposób nie będzie zaburzał płodności. Można do tego dodać H C G lub nie, raczej dodajemy. Wówczas jest ten efekt taki wspomagający i ci mężczyźni osiągają, powiedzmy, przyzwoite poziomy testosteronu, czują się dobrze, a płodności im nie zaburzamy, w związku z tym no, pieczemy te dwie pieczenie na jednym ogniu, ale też zawsze informujemy, że to jest terapia czasowa, to jest na ten czas dla tego konkretnego pacjenta w tej konkretnej sytuacji i będziemy to modyfikować w ramach no, dalszej pracy w zależności od potrzeb pacjenta.
Czyli w tym kontekście lepiej decyzję o przyjmowaniu testosteronu odłożyć na później i ewentualnie rozważyć tą alternatywną formę leczenia hormonalnego, czyli właśnie z użyciem klomifenu i ewentualnie H C G, które tak naprawdę w pewien sposób mogą też wspomóc tą płodność.
Tak, tak. Jest to, jest to przyzwoita alternatywa u tych pacjentów, jeżeli, jeżeli są już w trakcie starań lub planują to w takim bardzo krótkim czasie, gdzie to, to T R T jeszcze nie zdążymy go tak naprawdę dobrze ustalić dawek i, i, i prawidłowo wdrożyć, a już trzeba robić odblok, bo pacjent chce, chciałby yy, zająć się prokreacją. To wtedy mamy tą alternatywę i chętnie z niej korzystamy.
Weźmy teraz pod uwagę taką sytuację, taki przypadek, że jest mężczyzna, który bezsprzecznie kwalifikuje się na terapię testosteronem i wręcz wymaga, żeby ją od razu rozpoczął, ale nie ma planów prokreacyjnych teraz, jednakże nie chce zamykać sobie tej furtki na przyszłość może za kilka lat. To co takiej osobie byś zaproponował? Jaki, jaki proces, jaka, jaka kolejność działań?
Mhm. Na pewno to wybadanie potrzeb pacjenta, to co mówiłeś, tak? Czyli do, dokładne omówienie tego, jakie mogą być konsekwencje tego leczenia, <clears throat> zbadanie potrzeb jego zdrowotnych i no, są alternatywy takie jak minimum, to jest wykonanie seminogramu przed rozpoczęciem terapii, tak? Mamy wtedy stan wyjściowy, stan zero. Możemy porównać z późniejszymi badaniami, dlaczego są problemy z płodnością i czy faktycznie po T R T jest gorzej, gorszej jakości nasienie niż przed. No i świetną alternatywą bywa oddanie nasienia do banku nasienia, które no tutaj też pacjentowi da pewien taki luz psychiczny, w cudzysłowie oczywiście, że no w razie pogorszenia jakości nasienia ma to nasienie zachowane.
Czyli to jest taki plan B, tak? To zamrożenie nasienia na wypadek, gdyby doszło do obniżenia płodności.
Tak, tak. Oczywiście jest to, jest to alternatywa i warto o tym z pacjentem porozmawiać, poinformować go, jest coś takiego. Pomyśl, zastanów się, wdrożymy. Bywają pacjenci właśnie, którzy tak są troszeczkę jeszcze niepewni. Zdarza się, że kończymy wizytę tą inicjalną i mówię, proszę się jeszcze zastanowić, proszę przegadać z żoną, z partnerką, nie czuć się w żaden sposób zobowiązanym do zaczęcia terapii. Jak będzie pan gotów? Dać nam znać, wtedy sobie wdrożymy to leczenie, zaczniemy je. Recepty możemy wypisać później, żeby nie straciły ważności, kiedy pacjent będzie się decydował. I to też działa, bo brak takiej presji, dobrze poinformowany, dobre poinformowanie pacjenta o opcjach też ułatwia mu trochę tą decyzję, kiedy ma więcej danych do przeanalizowania i łatwiej mu jest tę decyzję podjąć. I przede wszystkim właśnie nie ma tej presji czasowej, żeby już teraz.
Super, to o tych zabezpieczeniach już trochę wiemy. To powiedz mi jeszcze proszę, jakie naturalne metody byś wskazał, które mogą pozwolić tym pacjentom utrzymać płodność podczas terapii? O co oni powinni zadbać?
Mhm. No przede wszystkim w zasadzie to, to jest temat, który nam się przewija we wszystkich tych tematach profilaktyki i, i dbania o zdrowie, czyli, czyli odpowiednia suplementacja i, i te zdrowe nawyki życiowe, czyli sen, odpowiednia dieta, podaż kwasów omega trzy, czy to z dietą, czy, czy z zewnątrz. Można suplementować cynk, magnez, selen, witaminę D trzy, utrzymywać w prawidłowym stężeniu.
I to powinno, no i oczywiście wysiłek fizyczny, tak? Czyli te, te, te solidne trzy filary, no nie tylko te trzy, bo, bo także unikanie używek, zarządzanie stresem, odpowiedni sen, dieta i aktywność fizyczna to są te filary zdrowia, które tak naprawdę dotyczą każdego pacjenta, a płodność też wspomagają na pewno.
I w szerszej perspektywie myślę, że powinny dotyczyć tak naprawdę każdej osoby, nie tylko pacjentów na T R T.
Nie, no to jest oczywiste, natomiast no, jak najbardziej. To, to są ogólne zalecenia dla, dla całej tej ludności. Gorzej z realizacją.
Janku, podsumuj proszę w dwóch, trzech zdaniach w takim razie, co powinien wiedzieć mężczyzna, który, no, który kwalifikuje się i chce rozpocząć terapię zastępczą testosteronem, ale ma plany prokreacyjne.
Najważniejsze jest to, że nie wiemy, jak T R T wpłynie na jego płodność, ale że można wdrożyć do protokołu H C G, dzięki któremu łatwiej będzie go odblokować i, i ta płodność będzie, powinna zostać zachowana, że są alternatywne metody leczenia i, i także jeżeli te plany prokreacyjne są w dosyć niedalekiej przyszłości, ma możliwość skorzystania z alternatywy. W razie niepowodzenia zawsze może to nasienie jeszcze przed terapią zbadać i oddać do przechowania do banku nasienia, gdzie będzie można je wykorzystać, jeżeli jakość nasienia się znacznie pogorszy. To są te najważniejsze rzeczy, których musimy w wielkim skrócie zawrzeć te, i powiedzieć temu pacjentowi, który te, tych planów prokreacyjnych nie wyklucza.
To brzmi jak dobry plan. Dzięki, Janku, za tę informację.
Dziękuję również.
Jeśli ta rozmowa była dla Ciebie ciekawa, to zasubskrybuj ten kanał, kliknij dzwonek i do zobaczenia. Cześć.